Cześć wszystkim! Jak na pewno wiecie, budowlanka to szkoła nad szkołami, a technikum budownictwa to najlepszy wybór w regionie. Przed Wami niewiarygodnie szalona i niebezpieczna uczennica drugiej klasy technikum Karolina oraz wiecznie zadowolona i przebojowa Magda.
Z powodu sporej ilości wiadomości
Na Instagramie, Facebooku i poczcie szkoły
postanowiłyśmy przygotować dla Was.
małe Q and A.
Czym zajmuje się technik budownictwa?
Bierze on udział w projektowaniu obiektów budowlanych, współuczestniczy w kierowaniu, organizacji, także nadzorowaniu robót budowlanych oraz sporządza kosztorysy i dokumentacje przetargowe.
Gdzie można znaleźć pracę jako technik budownictwa?
Pracę można znaleźć w biurach projektowych, w licznych firmach budowlanych, w organach administracji państwowej i samorządowej, w firmach wytwarzających materiały i elementy budowlane, w firmach zajmujących się zarządzaniem nieruchomościami, w laboratoriach badających materiały budowlane oraz prowadząc swoją własną działalność.
Jakie kwalifikacje zdobywa przyszły technik budownictwa?
Wykonywanie robót zbrojarskich, betoniarskich, a także organizacja i kontrola robót budowlanych i także sporządzanie kosztorysów.
Jakich przedmiotów uczy się przyszły technik budownictwa?
Do naszych przedmiotów zawodowych należy technologia budownictwa, organizacja budowy, kosztorysowanie, projektowanie wnętrz, konstrukcje budowlane oraz język angielski zawodowy.
Karolinie i Magdzie dziękujemy. Na resztę Waszych pytań odpowiedzą kolejne dwie uczennice klasy drugiej technikum. Szczera i niesamowicie przekonująca Nina oraz na co dzień spokojna, ale inteligencją czarująca Julia. Czego uczy się w szkole przyszłego technika budownictwa?
Uczymy się posługiwać dokumentacją techniczną, wykonywać kosztorysy robót budowlanych przy użyciu takich programów jak na przykład Norma Pro, sporządzać dokumentację przetargową, wykonywać rysunki i obliczenia z wykorzystaniem programów komputerowych, przykładowy program AutoCAD, wykonywać projekty wnętrz, używamy do tego SketchUpu lub V-Raya. Uczymy się też wykonywać, organizować i nadzorować roboty związane z zagospodarowaniem terenu, roboty stanu surowego i roboty wykończeniowe.
Jak zdobywa się umiejętności praktyczne?
Okej, szkoła oferuje wiele możliwości, między innymi zajęcia praktyczne w drugiej klasie przez jeden dzień w tygodniu na terenie warsztatów szkolnych. W trzeciej i czwartej klasie będą odbywały się czterotygodniowe praktyki z licznymi przedsiębiorstwami budowla-, budowlanymi.
E, istnieje też możliwość wyjechania za granicę na staże zawodowe do Niemiec, Irlandii.
Dlaczego warto uczyć się w technikum budowlanym?
Po skończeniu szkoły i zdobyciu wszystkich kwalifikacji otrzymujemy tytuł technika. Mamy też zdobyty zawód, co pozwala na łatwiejsze znalezienie pracy. Sami fachowcy z dziedziny budownictwa są bardzo poszukiwani na krajowym, jak i zagranicznym rynku pracy, a dobrzy fachowcy są bardzo dobrze opłacani.
Dlaczego warto zostać technikiem budownictwa?
Na to nie ma jednej odpowiedzi, ale yy, biorę pod uwagę to, że chcę mieć wpływ na otaczający mnie świat, chcę pracować w przedsiębiorstwach budowlanych, organizować pracę innym ludziom. Yy, lubię dokumentację techniczną, nowinki, rysunki budowlane, kosztorysy. Lubię pracować z ludźmi, lubię pracę na, budow- na budowie. Chciałabym w przyszłości zbudować własny dom, może poprowadzić własną firmę budowlaną. Więc jeśli kierujesz się podobnymi celami, technik budownictwa będzie idealnym kierunkiem dla Ciebie.